Punktualnie o godzinie 17 w symboliczną godzinę W w całym mieście rozległy się syreny, które rozpoczęły uroczystości upamiętniające rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Zaczęliśmy minutą ciszy i zadumy, a potem wspólnie z harcerzami oddaliśmy hołd bohaterom przy pomniku Armii Krajowej podczas uroczystego apelu na cmentarzu zabytkowym przy Alejach Kobylińskiego wszystkim tym, którzy mieli odwagę w 1944 roku stanąć do walki o marzenia o wolnej Warszawie i ojczyźnie, żołnierzom, harcerzom i cywilom. Wzruszającą oprawę artystyczną przygotowali harcerze z hufca ZHP Płock imienia Obrońców Płocka 1920 roku.
Patrzmość, gdzieś w podziemiach tkwi słońce przyszłych dni, lecz przyjdzie dzień, gdy wstanie i sprawimy Niemcom lanie.
Kwiaty złożyli m.in. przedstawiciele samorządu, parlamentarzyści, kombatanci, reprezentanci służb mundurowych i harcerze. O wydarzeniach, które miały miejsce 81 lat temu, mówił zastępca prezydenta Płocka do spraw polityki społecznej Łukasz Jankowski.
Szanowni Państwo, dźwięk syren alarmowych przypomniał nam o znaczeniu Powstania Warszawskiego dla Polaków. 81 lat temu godzina W wpłynęła na los całego miasta i jego mieszkańców. W heroicznym geście warszawiacy, żołnierze Armii Krajowej i cywile stanęli do nierównej walki z niemieckim okupantem o wolną Polskę. Chwycili za broń, bo nigdy nie wyrzekli się marzenia o ojczyźnie wyzwolonej spod niemieckiej okupacji. Powstanie Warszawskie było największą akcją zbrojną podziemia w okupowanej Europie. Żołnierze Armii Krajowej mieli walczyć zaledwie kilka dni. Wytrwali ponad 2 miesiące. Obraz bohaterskich 63 dni jest wciąż żywy w świadomości kolejnych pokoleń Polaków. Powstańcy są dla nas wzorem odpowiedzialności za przyszłość naszego kraju i własne decyzje. Dzisiaj spotykamy się w naszym mieście przy pomniku żołnierzy Armii Krajowej, by uczcić pamięć tych, którzy stanęli do walki i naznaczyli swoje życie odwagą i bohaterstwem. Cześć ich pamięci.
Dzięki pamięci historia wciąż żyje w naszych sercach.
To bez tych pasjonatów sportu motorowego, bez Błażeja, bez całej tej ekipy, która wspierała go, nie byłoby to możliwe. To początek, pierwszy taki rajd płocki, ale wierzę, że nie ostatni, że doświadczenia wyniesione z tego rajdu posłużą do organizacji kolejnych takich imprez w Płocku w kolejnych latach.
Celujemy w dobrą zabawę, jakieś tam dodatkowe doświadczenie, tak jak mówię, pierwsza taka impreza, więc raczej dobry wynik na pewno będzie bardzo miły, ale raczej chcemy się pobawić i doświadczyć.
Jechało mi się bardzo dobrze. Mieliśmy lekkie problemy z autem, kończy nam się sprzęgło, więc było trochę walki z autem, ale szczęśliwie kończymy ten rajd na drugim miejscu, więc jestem zadowolony z dzisiejszego dnia.
No, powiedziałbym, że jest świetna atmosfera, ludzie są bardzo pomocni. Mieliśmy wczoraj problem z pasami, ponieważ wzięliśmy nie takie, jakie potrzebowaliśmy, ale ludzie tutaj są bardzo otwarci i udzielili nam pomocy.
Polecamy każdemu, zamiast ganiać po ulicach, mamy laboratoryjne warunki, teren jest oddzielony, jest wszystko zabezpieczone, są karetki, straż pożarna. Także tutaj spory ukłon dla organizatorów, bo naprawdę jest profesjonalnie i bezpiecznie, a to jest najważniejsze, bo każdy chce z nas wrócić wieczorem do domu.
Na pewno weźmiemy jeszcze raz udział, jeżeli będzie cokolwiek organizowane. No i trzeba zachęcić wszystkich dookoła. Niech próbują i się szkolą.
Mega! Więcej takich inicjatyw.
Pewnie będziemy myśleli nad drugą edycją.
Udało nam się to wszystko spiąć do końca. Rok czasu zajęło nam to. Ostatni miesiąc był bardzo trudny dla mnie, ale no co, daliśmy radę.